Cześć wszystkim! Zaczynam ten filmik po raz kolejny, bo znowu mi dzwonił telefon. Ale włączyłam całkowitą ciszę i już mogę Wam powiedzieć, że serdecznie zapraszam Was na haul zakupowo-lumpeksowy. I też muszę powiedzieć, że jestem niesamowicie podniecona faktem, że wreszcie dla Was nagrywam ten filmik, ponieważ ostatnie moje zakupy należały do wyjątkowo udanych. I tak naprawdę powinnam powiedzieć, że witam Was ja i moja długa grzywa, ale no jestem już posiadaczką pięknych brwi, zapuszczam swoją grzywkę i po prostu ręce mi opadają. Ja mam totalny antytalent fryzjerski. Pomóżcie, doradźcie, co robić, jak ją w ogóle układać, żeby, nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach. I oczywiście też bardzo przepraszam, że ostatnimi czasy nie odpisuję na komentarze, ale naprawdę pracuję tak intensywnie, bardzo długo. Nawet zaniedbałam ćwiczenia, przyznaję się. Dobra, do setna. Mam nadzieję i tutaj jakby też wychodzę do Was z taką prośbą, bo jestem trochę perfidna, bo jednak tą największą perełkę zostawiam na koniec. Ale uwierzcie mi, że ten haul jak do tej pory żaden inny nie jest nasycony tyloma perełkami, bo naprawdę zakupy, no brawo ja. Okej, przechodzimy do pokazywania rzeczy. Jak już powiedziałam o zaniedbaniu ćwiczeń, to ratuję się przynajmniej spodniami, bo to jest moja druga para spodni z Mango, które mają robić ten efekt push-up. A to, że są nowe, udowadniam właśnie teraz, bo tutaj do Was macham metką. Za te spodnie zapłaciłam 119 zł, chyba tak, chyba 119, zakupiłam je drogą internetową, to jest rozmiar 34 i to są spodnie właśnie na zasadzie push-upa, które mają z tą pupą coś zrobić, więc ja może tutaj, żeby długo do Was nie stać tyłem, to są zwykłe białe dżinsy. To pokażę Wam tylko tak, że rzeczywiście optycznie one coś tam robią. Ale tutaj też schylę się do Was i powiem, że jeszcze sobie nie kupiłam tych gaci bezszwowych, bo Wy mnie krytykujecie, że ja jednak jestem tradycjonalistką i noszę te bawełniane gacie, ale kupię sobie te majteczki takie bezszwowe. Na razie mam swoje bawełniane, ale to wygląda tak. I wiecie co, ja tak naprawdę mam już takie dżinsy białe z Zary. I tutaj poprosiłam moją siostrę, żeby porównała tą moją pupę w tych dżinsach i w tych. I rzeczywiście tutaj gdzieś ten efekt jest zdecydowanie lepszy. Także, ale wiem, będę ćwiczyć, ale naprawdę uwierzcie mi, nie mam kiedy. Kończę pracę tak późno, że po prostu już nie mam absolutnie siły na nic. Ledwo idę się wykąpać, po prostu kładę się spać. Okej, dobra, bluza, którą widziałyście na Instastory, widzieliście na Instastory, to jest House 69,90, no przepiękny karmelowy kolor. Ja zakupiłam tą bluzę drogą internetową, dlatego że u nas w Sochaczewie nie było XS-ki. I na przykład dla wszystkich zainteresowanych zakupem tej bluzy chcę powiedzieć tylko tyle, że ona jest troszeczkę oversize'owa. Tak jak na przykład teraz mnie obserwujecie, możecie pomyśleć, że mam gdzieś na sobie M-kę. Nie, to jest XS-ka. Także Was uprzedzam, ale bluza jest rewelacyjna. Dobra, kolejna rzecz to nie jest zakup lumpeksowy, to nie jest zakup W sklepie stacjonarnym, ale jak to bywa w tym wieku i przy tego rodzaju pracy, no niestety wzrok trochę siada. I ja sobie wymieniałam okulary na już niestety troszeczkę mocniejsze i ostatnio zastanawiałam się nad typem oprawek i zdecydowałam się na takie bardzo, bardzo klasyczne, a też zależało mi, żeby te szkła były dość duże. I tutaj Wam powiem, że mam ten filtr czy antyrefleks, ja nie wiem dokładnie, co to jest. Ufam swojemu optykowi i on stwierdził, że najlepsze będzie coś takiego, przy czym oko nie będzie się męczyło. I to jest taka fioletowa, dość intensywna poświata. Nie myślałam, że ona będzie aż tak mocna, ale chociaż chcę Wam się w tych okularach pokazać. Z tą grzywą to już jest w ogóle zajebiście. Powiem tylko tyle, że Renata stwierdziła, że te okulary nie odejmują mi lat. Czy są takie oprawki, które odejmują lata? Widzicie tę fioletową poświatę? Także tak, oprawki są z Pierre Cardin, czyli nie byle co, ale czy nie od razu wyglądam na taką bardziej inteligentną, to teraz to bym mogła sypać tutaj jakimiś poradami w tych okularach to już w ogóle. Ale rzeczywiście są mocnawe, to są tylko do bliska, że tak powiem. No ale na takie oprawki się zdecydowałam. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Dajcie w ogóle, czemu ja to też pokazuję? No, chcę Wam pokazać nową rzecz, ale też chcę się zapytać osób, które noszą okulary, co myślicie o tych filtrach czy antyrefleksach? Ja nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. O tym takim bardzo fioletowym kolorze. Co o tym w ogóle myślicie, prawda? Więc podzielcie się tutaj swoimi przemyśleniami, czy to rzeczywiście jest tak, że to oko będzie się zdecydowanie mniej męczyć. Ja miewam tak po pracy, że pod koniec dnia oczy po prostu mnie bardzo pieką. No, naprawdę mam z tym problem i bardzo mi łzawią. Także już okulary, temat zszedł. Mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzach. Tutaj bluza, spodnie, oczywiście mam na sobie swoje klapeczki z Hollistera. Postanowiłam troszeczkę też ponosić je po domu, żeby potem nie było przykrych niespodzianek, kiedy już pięknym, słonecznym latem wyrusza tutaj, prawda, między palcami może jakieś obtarcia, więc sobie pochodzę w nich w domku. Dobra, i jeszcze jedna rzecz ze sklepu i ruszamy z tymi perłami z lumpeksu. I kolejna rzecz, tutaj mam na myśli spódniczkę, bo tą koszulkę z mango już na pewno Wam pokazywałam. Z Renatą mamy takie same w kolorze takiej wanilii i w kolorze czarnym. Naprawdę serdecznie Wam je polecam, są mega wygodne i bardzo fajnie się układają. Mam tutaj na myśli spódniczkę z House'a, bo kiedy kupowałam sobie tą karmelową bluzę, zamawiałam sobie spódniczkę i tutaj oczywiście też nie mogłam sobie pozwolić na ten zakup stacjonarny, ponieważ esek już nie było. Zamówiłam XS-kę, ale dałam ją Kornelii i zamówiłam sobie kolejny rozmiar, właśnie S, też w moim ulubionym kolorze, na zasadzie tej papierowej torby, czyli to troszeczkę z wyższym stanem. I co najbardziej podoba mi się w tej spódniczce, no to to, że ma kieszenie i to, że nie jest obcisła, czyli po prostu nie łapie tutaj, nie uwydatnia każdego tam mankamentu, czy po prostu możemy też jakby czuć się w niej naprawdę swobodnie.
Cena tej spódniczki to jest 69 zł. Tutaj Wam pokazuję, bo właśnie oderwałam metkę. Naprawdę bardzo fajna rzecz, taka na lato, w fajnym kolorze. No może, powiem szczerze, mogłaby być ciutkę dłuższa, wtedy swobodnie bym się w niej czuła. Nie będę Wam pokazywać, jak to wygląda, kiedy schylam się. Będę musiała po prostu elegancko kucnąć, jak będę potrzebowała coś sięgnąć z tych niższych partii, prawda? Ale jest bardzo fajna, bo ja czuję się w niej mega swobodnie, mega wygodnie. Także co myślicie o tej spódniczce? Naprawdę, bardzo fajna. Wiem, że były też w kolorze czarnym, no ale ja na lato preferuję jednak kolory troszeczkę jaśniejsze. Narzuciłam na siebie spodnie, żeby pokazać Wam bluzę. I tutaj nie będę kłamać. Ja po prostu niesamowicie napaliłam się na kolor tej bluzy, bo tak naprawdę ona jest taka. No ale takiej nosić nie będę, bo po prostu ciśnie mnie w bioderkach i na pupci. Taka jest prawda. Ale kolor i cena tak mnie urzekła, że myślę sobie, kurczę, przecież nikt nie musi o tym wiedzieć, że sobie ją tylko tak podwijam. To jest taka kangurka z kapturem. Skład, podejrzewam, nie jest za ciekawy, bo tu w środku ona jest po prostu taka śliska. No ale kolor tej bluzy jest niesamowity. Po prostu kojarzy mi się trochę nawet z latami 80., tutaj szczególnie z tym takim, nie wiem, dziwnym krojem tutaj przy ramionach. O, wypowiedziałam się. Kaptur. Bluza prezentuje się tak, ale jest niesamowita, jest po prostu taka atramentowo-kobaltowa, no coś pięknego. Pewnie długo nosić jej nie będę, także obserwujcie wyprzedaże, bo ja ją pewnie założę kilka razy i będę chciała się jej po prostu pozbyć, ale jest przepiękna, zapłaciłam za nią całe 10 zł. Ja tutaj specjalnie się tak teraz wyginam i kręcę, żeby jak najlepiej pokazać Wam ten kolor. O, teraz to też dobrze widać, więc tak, widać kolor, widać! Kobaltowo-atramentowy, taka trochę jak nietoperz. Trochę to jest dziwne, powiem szczerze, ale bo ona ma takie, no, taki nietoperz. No ale kolor jest bezbłędny, także to moja pierwsza lumpeksowa perełka. I sukienki, perełki. Ja w tym roku wybieram się na urlop, tak. I tak naprawdę już od pewnego czasu myślałam sobie, że jeżeli tylko w lumpeksach pojawią się kiecki, to muszę skupić się tutaj na takich letnich stricte sukienkach, ponieważ kiedy w zeszłym roku wybierałam się na urlop, musiałam takie sukienki pożyczać, ponieważ nie miałam nawet jednej, teraz już mam trzy. I zacznijmy od pierwszej sukienki, to jest taka maxi dress, czyli długa sukienka, co bardzo mi się w niej podoba, w bardzo ciekawej kolorystyce. Rzeczywiście odrobinę tutaj widać mi bieliznę, czyli biustonosz mam na myśli, ale to jeszcze nad nią popracuję. Tył tej sukienki jest taki, zobaczcie, no mam na sobie biały biustonosz, nie wiem jak to rozwiązać.
Fajnie by było, gdyby ona jednak była taka naprawdę klasyczna z tyłu, ale wygląda jak wygląda, ale jej kolorystyka i wzór jest prześliczny, taka naprawdę z bardzo fajnego materiału. Sukieneczka na taki upał właśnie, na wyjazd, do tego jakaś letnia torebusia, jakiś koszyczek i nawet do tych klapeczek z firmy Hollister. Naprawdę to wygląda bardzo, bardzo fajnie, także to jest mój pierwszy zakup. A, powiedziałam cenę, mogłam nie mówić. 8 zeta. Za tą sukienkę zapłaciłam 8 zeta. I chciałabym powiedzieć, że mam na sobie kolejną sukienkę. Ale nie, to jest tunika, bo tak naprawdę bez jeansowych shortów ja bym tak na ulicę nie wyszła. No więc tunika taka bardzo letnia, na naprawdę już gorące dni. To jest tunika z New Looka, zakupiona z metką, czyli nowiusieńka. Ja zapłaciłam za nią 25 zł. Tak prezentuje się z tyłu. Tak prezentuje się z przodu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja jestem w tej rzeczy absolutnie zakochana, ponieważ ja ostatnimi czasy jestem fanką takich dziewczęcych rzeczy kwiatowych, różowych. Wydaje mi się, że wtedy kobieta wygląda tak bardzo, bardzo świeżo. Nie wiem, czy się mylę, czy nie. Ale chyba też najważniejsze, żebyśmy w tym ciuchu czuły się fajnie. Ja trochę jestem skrępowana tym faktem, jeżeli chodzi o tą tunikę, że ona się tutaj rozchodzi w biuście i ja nie chcę eksponować swojej bielizny, więc pewnie, a też będę musiała zaprasować jeszcze te falbanki, o tym nie wiedziałam, kiedy ją prasowałam, że będę ją tutaj na pewno łapać taką małą agrafeczką, żebym po prostu czuła się w niej no swobodniej. Też muszę jakby tutaj trochę popracować nad tym, jak ją dobrze układać, bo chyba nie zrobiłam tego najlepiej. Może o coś takiego. Tak, wtedy ona też jest dłuższa, może źle to zrobiłam. No ale czy to nie wygląda dziewczęco, czy to nie wygląda tak naprawdę mega, mega świeżo. Trochę szkoda, że jest taka króciusieńka, chociaż do tych jeansów, do tych shortów prezentuje się to naprawdę fajnie, także dajcie znać, co myślicie o tej tunice. I kolejna sukienka, również z New Looka, również kupiona nowiutka za 25 zł z meteczką, także naprawdę fajna, fajna okazja, nie wytrzymam z tą grzywą, Boże, no po prostu nie dam rady. Ale co chcę powiedzieć o tej sukience, tutaj cieszę się z faktu, że ona ma odpowiednią długość, na przykład w taki letni dzień, na przykład takie niedzielne popołudnie na lody z mężem, czy gdzieś, prawda, na jakiś spacer, jak najbardziej odpowiednia kiecka. Tutaj też w ruch będzie musiała iść agrafka i też będę musiała popracować, jak ją tutaj związać, żeby to wyglądało, układało się ładnie. Ale tak się prezentuje. Jest w takie duże kwiaty, w takim naprawdę pudrowo-różowym kolorze. Ale rzeczywiście tutaj to będzie lepiej się prezentowało, kiedy będzie spięte troszeczkę agrafeczką, bo ten materiał tutaj tak dziwnie się marszczy i opada. Ale sukienka wygląda tak, już tutaj bezproblemowo mogę pozwolić sobie na to, żeby właśnie ubrać ją bez Bez zbędnych shortów, także bardzo fajnie. Naprawdę nie wiem, skąd tych kiecek z New Looka z metkami nabrało się tyle. Ja wiem, że pani przy mnie sięgała, nawet jej pomagałam wyciągać, bo widziałam, że jest zainteresowana żółtymi. No ja jakoś w żółtym kolorze siebie nie widzę, nie przepadam za żółtym w kolorze w garderobie, dlatego bezproblemowo jej wyciągnęłam i tam podałam je dalej. Mnie raczej interesowały sukienki w takich kolorach różowych na przykład, czy czarnych, więc upalowałam sobie taką sukieneczkę. Bardzo taka pudrowa, delikatna, nie wiem, co myślicie? Kurczę, mi się naprawdę bardzo podoba. No tutaj jeszcze raz w tej sukience, ale muszę Wam pokazać jeszcze trzy rzeczy, których nie zamierzam na siebie ubierać, ponieważ pierwsza z nich to jest bluza z River Island dla mojego męża. Za nią zapłaciłam również 25 zł. To jest taka kurteczko bluza. Oczywiście jest już na niej trochę sierści Franki, ja nie wiem, może jej jeszcze nie nosił. Także jakby zwracam Wam uwagę, dlatego pokazuję tą rzecz, że pamiętajcie o swoich mężczyznach, będąc w lumpeksie i nie patrzcie nigdy na rzeczy sezonowo, że na przykład w lato będę oglądała tylko letnie, a w zimę tylko zimowe. Także taka kurteczka, bluza z River Island za 25 zł, naprawdę bardzo fajna, w bardzo dobrym stanie. I też chcę Wam, to już mogę się oddalić, chcę Wam pokazać jeszcze dwie rzeczy, które sobie kupiłam. Właśnie też, żeby Wam pokazać, żebyście na takie rzeczy zwracały uwagę, bo ja wiem, bielizna ok, ale na przykład ja kupuję piżamy w lumpeksach i ostatnio udało mi się zakupić, no nie będę tego przymierzać, no bo jakby to nie ma najmniejszego sensu. Renata odrobinkę się ze mnie śmiała, ale uwierzcie mi, materiał tej koszuli nocnej jest po prostu bezbłędny. Ona jest taka błękitna, długa. Metkę Wam pokażę, choć mi to nic nie mówi. Love Sleep. Tak to wygląda. Ona prezentuje się tak, ona jest taka naprawdę bardzo, bardzo długa. I wiem, że może rzeczywiście, no nie wiem, na jakieś rendezvous bym jej nie wkładała, bo wygląda trochę babciowato, ale ta bawełna i ten materiał jest po prostu kapitalny. I kolejna rzecz, która będzie służyła mi do tego, żeby w niej spać, to jest z Primarka taka zwykła bawełniana koszulka, ale też fajna, też będzie się w niej dobrze spało, także pamiętajcie o tych działach w lumpeksach, czyli na przykład piżamy. Może są takie osoby na przykład, które nie wyobrażają sobie kupić tej bielizny nocnej do spania w sklepie z używaną odzieżą. Ja nie mam z tym problemu, więc po prostu przypominam, bo może są takie osoby, które również takiego problemu nie posiadają. No i teraz co? Perełka. Perełka najważniejsza w tych zakupach. I jest moja perełka. Powiem Wam, że w tej kiecce na bank tego sezonu będę wychodzić najczęściej, bo naprawdę niesamowicie mi się podoba. To jest kolejna kiecka z New Looka, którą kupiłam w stanie nieużywanym, jeszcze z metką, również za 25 zł. I powiem Wam, że dziwię się ogromnie, bo ja byłam w tym lumpeksie już naprawdę grubo po godzinie 9 i ona wisiała centralnie za ekspedientką. To czy ja mam taki zdziwaczały styl?
Nie wiem, czy nie było osoby w tym rozmiarze, żeby mogła sobie pozwolić na tą kieckę, ale jest bezbłędna, jest w pięknym różowym kolorze. Tak jak widzę tutaj odbicie w aparacie, to on jest taki rozmyty. Nie, to jest taki żarówiasty, intensywny kolor różowy. Aparat tego nie oddaje. Ona ma tutaj takie, może bez tatuażu, ona ma tutaj takie rękawy, które są porozcinane, wiecie, powiązane. Tutaj mi się to rozwiązało, już nie będę się z tym gimnastykowała, bo naprawdę nie mogłam doczekać się do momentu, żeby Wam tą kieckę pokazać, bo kurczę, no co się dzieje? Czy rzeczywiście ona się nikomu nie podoba? Ale kiedy pokazałam ją mojej siostrze, no bo już byłam tak podniecona w ogóle tymi kieckami, że robiłam Renacie taką relację. Miałam kiedyś Messengera, ale ktoś, nie wiem, czy ja go usunęłam, czy Kornela mi go usunęła z telefonu. W każdym razie MMS-ami Renacie musiałam od razu robić sobie zdjęcia, jak się przebierałam w domu i wysyłać tak od razu, żeby no stwierdziła, czy rzeczywiście to są takie udane zakupy, czy mi się coś pomyrdało w głowie. Renata tak zaczęła powiedziała, no to jest mój kolor. Jeszcze jej nie przymierzała, pewnie jak smarnie się samoopalaczem, co ja powiem Wam, że zrobiłam wczoraj celowo, nie po to, żeby eksponować swoje, nie wiem, opalone nogi teraz, bo jeszcze na to jest za chłodno, ale wiedziałam, że dziś po prostu znajdę chwilę, żeby nagrać dla Was ten filmik i żeby nie być takim białym, no to smarnęłam nóżki samoopalaczem. Ale co myślicie o tej kiece? Tylko jeszcze muszę sprawdzić, czy ją dosunę. Nie, nie będę jej tam dosuwała do samego końca, ponieważ mojego męża nie ma. Po sąsiadach biegać nie będę z prośbą o rozsunięcie sukienki jeszcze takiej, wiecie, przy sobocie to by było takie nieprzyzwoite. Więc ona z tyłu prezentuje się tak, z przodu prezentuje się tak, ma takie kuszące rozcięcie, coś w stylu Angeliny Jolie, prawda? Nieważne. Problem tej sukienki jest tylko jeden, to, że ona nie ma podszewki, więc nie wiem, czy tutaj coś będzie się przebijało, czy nie. Ja na pewno zanim wyruszę w niej, dumnie krocząc przez ulicę Sochaczewa, zapytam się męża czy siostry, czy prawda tutaj jakaś haleczka nie będzie mi potrzebna, ale jestem zakochana. Jestem zakochana również w fakcie, że ta sukienka jest pod szyję, wiecie, to jest po prostu super. Ja uwielbiam takie rzeczy. Rzeczywiście już przy tych poprzednich dwóch sukienkach mówiłam Wam o tym, że będę tutaj spinała to agrafką. No nie lubię takich rzeczy, ale to jest, no długość... Też tak sobie zaczęłam myśleć i tutaj trochę się rozgadam a propos tej kiecki, że tak myślałam, a jak ona by była taka, ale nie wiem. Na razie niech sobie zostanie taka, bo taka długość też jest interesująca. Wiem, że ona trochę łamie te dysproporcje, ale ten sam kolor taki różowy, mocny i na przykład już to, że byłaby krótka, nie wiem, dajcie znać, po prostu piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem. Dobra, i kończę już ten filmik, to już wszystko. Ja uważam, że to są naprawdę super perełki. Bardzo jestem zadowolona, że tą białą bluzkę udało mi się dobrać. Ja wiem, napiszecie mi w komentarzach, Bożena, zwariowałaś, kupujesz uplamione rzeczy, a potem mordujesz się w domu.
Jak mam mydełko odplamiające i mogę w ten sposób zaoszczędzić, no to czemu tego nie robić tak naprawdę? Zresztą słuchajcie, no ja pamiętam też taki płaszczyk, który kiedyś kupiłam i go doprałam i też go nosiłam chyba ze 3 sezony. Naprawdę czasami warto, no wiadomo, można się też nieźle rozczarować, kiedy się tej plamy usunąć nie da, ale zaryzykować 3 zł i mieć fajną bluzkę. Super, także ze wszystkich kiecek jestem zadowolona. Jestem bardzo zadowolona z bluzy męża, bo on uwielbia takie rzeczy. No i oczywiście z tej różowej sukienki. Piszcie, co myślicie na jej temat. No i w ogóle, co bym chciała Wam powiedzieć jeszcze na koniec tego filmiku, to oczywiście tego, żebyście nie rezygnowały z chodzenia po lumpeksach i jest mi naprawdę, to jest miód na moje serce, kiedy ja czytam w tych komentarzach, że ktoś nie chodził, a zaczął, albo na przykład na jakiś czas zrezygnował i tutaj moje zakupy czy Renaty zmobilizowały go do tego, żeby na te lumpeksy ruszyć i wrócił z jakąś perełką. Naprawdę dziewczyny, ja się bardzo, bardzo cieszę i uwierzcie mi, i Was, i wszystkich tutaj stacjonarnie, z kim mam do czynienia, zawsze na przykład próbuję tą swoją pasją odrobinę zarazić. To nie jest tak, że tylko dla siebie, prawda, nie powiem gdzie, więc te kiecki zakupiłam na ulicy Staszica naprzeciwko Straży Pożarnej, jeżeli ktoś tam z Sochaczewa mnie ogląda. A wiem też, że czasami zaglądają na nasz kanał koleżanki naszej Kornelii, także z tego miejsca wszystkie Was dziewczyny serdecznie pozdrawiam. I oczywiście pozdrawiam wszystkich naszych widzów i na koniec, bo się rozgadam i będę gadać i gadać i gadać. Ja tak potrafię. Ktoś ostatnio stwierdził, że nawet kiedy u mnie już na przykład serce przestałoby bić, moja mowa jeszcze kilka minut mogłabym coś swobodnie nadawać. Nie wiem. Przekonamy się. Mam nadzieję za 100 lat. No więc co? Kciukujcie, subskrybujcie, bo wiecie, że będzie nam ogromnie miło i jeszcze raz życzę Wam samych perełek w lumpeksach. Pa! Do następnego!